O psie, który jeździł koleją. Squid Game. O, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, bo pokazuję dzisiaj właśnie moją się twarz. Foxy. O, Atula. Wiem, że Brawl Stars już nie można, ale pokolorować chyba trzeba. Tak. El Primo Kuciuk. A to nic. Miał być subskrypcja. O! Nie zwracajcie tam uwagi na mojego wujka. To narysowałem w Sylwester. Uj, misiek. Więcej to ja wolę ten. O! Proszę. A nie. Co? To chwila, to mojego brata było. A to nie ma. Dobra, pokazuję moją twarz. W życiu wam nie pokażę. Nie ma takiej opcji, ale dziś sobie zagramy w Pac-Mana. Monopoly Pac-Man. Tak. Jeżeli zostawicie kilkanaście łapek w górę. Tak, może nawet nie kilkanaście, ale z 5. To mogę ponagrywać o Monopoly. Patrzcie, ile jeszcze mam. No. I tu brat zaraz mnie wbił. Bam, bum. Boże, co za koszmar. Dobra. Mamy planszę. Ja już to już grałem. No dobra, maskę zdejmuję. Ale nie będę pokazywał swojej twarzy, co wy. Maska leży, leży. Dobra, więc tak, mamy pionki. Ja po prostu zaprezentuję. A, jeszcze opowiem o tym Monopoly. Co nie myślę? Nawet teraz bym mógł. Więc, no tak. Monopoly po jakimś czasie się nudzi. Ale no to oczywiste, że jak się sporo rzeczy w coś robi tylko to, to się nudzi. Fajne jest to, że się nie okrada tak normalnie. Po prostu Ten końcu, żeby pieniędzy, żeby nie było okradania, to wszystko, prawie wszystko się robi przez ten automat. Tutaj mamy podpowiedzi, ale ja już tutaj wszystko ogarnąłem prawie. Tylko to z tym miałbym podpowiedź jedynie. To wszystko, co musimy stąd wiedzieć. Teraz tak, co robimy na starcie? Bo ja muszę jedną ręką trzymać telefon, nie? Wkładamy żetony graczy i muszą się wyświetlić punkty. Dobra. I różowy są. Każdy z graczy na początku ma po 100 punktów. Automat możemy sobie gdzieś z boku położyć. Teraz tak. Pierw uznajmy, że rzuca różowy. Rzuca dwiema kośćmi i się rusza tyle pól, czyli 6. Stanęliśmy na kulce mocy, która sprawia ukradnij poziom innemu graczowi. Poziom nie może być częścią kompletnego zestawu kolekcyjnego. No, czyli to powiedzieć? Nie możemy ukraść, bo drugi gracz tego nie ma. I teraz rzucamy czarną kostką jako duszek. Tak. Duszek wygląda tak. On na nic nie reaguje, więc teraz kolej drugiego gracza. 10. 7, 8, 9, 10. A i w przypadku, gdy staniemy na duszku, to musimy zapłacić przez automat 20 coinsów. Dobra, co my tu mamy? Dodatkowa moc. Przejdź na dowolny poziom przed następnym polem dodatkowej mocy. Jeśli miniesz pole start lub zatrzymasz się na nim, zagraj w grę Pac-Man. O, no właśnie, zrobimy jedno okrążenie takie na szybko. I gra się tutaj w Pac-Mana po przejściu przez start. I co to sprawiało? A, że mam przejść... A nie, mogę... A no to se ruszę tu. Na poziom 9. Tak. Który kosztuje 30. Więc w takim przypadku, jak chcemy to kupić, mamy automat. Nie? Bierzemy swój żeton, kolor czerwony, żeton czerwony. Wkładamy tu na bok. Ok. Żeby kupić, przesuwamy gałkę w górę i lecimy aż do poziomu 9. Tak, wiem, też bym chciał, żeby to szybciej leciało. A jak już będziemy, klikamy po prostu ten, wyjmujemy żeton i dajemy poziom 9 czerwonemu graczowi.
No dobra. A, jeszcze duszkiem. No właśnie. Pod koniec swojej tury za każdym razem musi się ruszyć też duch. W przypadku, gdy duch stanie na nas albo my na ducha, wkładamy żeton. Czekajcie, które to było, bo już nie pamiętam. Przejść do ikony ducha. A, no to coś tak czułem, że bierzemy gałkę w dół i lecimy do duszka, bo są same zapłaty. I stracimy przez to 20 punktów. No i mamy tylko 80. No. W tym przypadku teraz kolej różowego, bo teraz się ruszał czerwony jako duszek. 6. Nie, 5, Boże. Zobacz. Poziom szósty, 20 końców. No i sobie kupię. Czekajcie, musimy... Może lepiej by było najpierw znaleźć... O, poziom piąty, więc tu będzie szósty. Tu mam... No. A! Jest. Poziom szósty. To różowy. Gdzie? Gdzie jest różowy? O! Różowy żeton. Chcecie zobaczyć moją twarz? Proszę bardzo. Hihi. Nie zobaczycie jej. <laughs> Poziom szósty, więc klikamy plusa. I lecimy do szóstki. Klikamy biały ten. I mamy zapłacone. I mamy poziom szósty. Jupi! Dobra. Teraz jako duszek. Raz, dwa, trzy. Duch ma nas gonić zamiar i trzeba przed nim po prostu uciekać lub go omijać. Teraz 10! Czerwony. Sorka, że mogę trochę zmniejszyć, jeszcze jest tak blisko, no ale no, to jest maksimum, minimum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Na poziom 14, który kosztuje 40 końców. Wkładamy żetonik. I lecimy na 14. No i kupujemy. Zostało nam 30 końców. Ale spokojnie, zaraz wam pokażę, jak można je zdobyć. Zdobyć można przejściem przez start, o, i zagrając Pacmana. Za każde kulki i ogólnie punkty mocy, za zniszczenie duszków, dostaje się punkty. Takie jakby, no te punkty, coins, nie wiem. I wtedy dostajemy wystarczającą ilość, ale uwaga, trzeba szybko je zbierać, bo czas też leci. Czas leci, po prostu tak, no. Dobra, duszkiem się ruszamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak ominie nas, to nic się nie dzieje. Ale dobra, teraz różowy.
Piątka, czwórka, 9. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, i labirynt sprawia, że po prostu przechodzimy tu. Nie zalicza nam polu start. Dobra, ruszamy się duszkiem. To jeżeli, a nie, to nie mogę jedynki rzucić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, duszek ruszony. Teraz czerwonym. 6 i dublet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale jak obiecałem, zrobimy tylko jedno okrążenie. Dobra. W takim razie kupujemy poziom pierwszy, tu nas na bank stać. Nie? I pokażę wam też tą minigierkę. No i skoro mamy już kartę kupioną i w chwili przejścia przez start zagraj w grę Pac-Man. No i jak to zrobić? Easy. Macie tutaj z drugiej strony podpowiedź. No ja pamiętam. Bierzecie gałkę w lewo, klikacie biały, by rozpocząć. No i gracie. Dobra. Duchy się ruszają cały czas tak samo. Dobra, odpaliłem znowu. No i czas minął. Zdobyliśmy, mamy już 150 punktów w czerwonym. Odcinek trwa 10 minut. Fajnie. Króciutko, nie za długo. No i co, myślę, że wam się spodobało. No i co? Pac-Man! Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa!